Po coinsy na każdą platformę zapraszam do supercoinsy.pl. Szybko, tanio i bezpiecznie. Wszelkie niezbędne linki znajdziecie w opisie.
Just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Kiedy wróciłem do domu, godzinami analizowałem ostatnie spotkanie w turnieju przedsezonowym. Zdaję sobie sprawę, że było to tylko spotkanie sparingowe, jednak jestem osobą, która bardzo słabo znosi porażki. Przez długi czas zadręczałem się tym, co mogłem zrobić lepiej, aby pomóc mojej drużynie. Jednak wiedziałem, że muszę o tym zapomnieć. Muszę skupić się na tym, co tu i teraz, ponieważ już w ten weekend startują rozgrywki angielskiej Premier League. Jednak nagle usłyszałem dzwonek do drzwi. Byłem tym faktem lekko zdziwiony, ponieważ nie spodziewałem się żadnych gości. Usłyszałem jakby znajomy głos, który nakazał mi, abym udał się do podziemnych garaży. Kiedy zjechałem windą na dół, nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Na początku myślałem, że to jakiś żart, jednak gdy tylko zobaczyłem kluczyki, byłem po prostu w siódmym niebie. Od zawsze marzyłem o takim aucie i teraz moje marzenia w końcu się spełniły. Nie czekając ani chwili, postanowiłem przetestować tę cacko w akcji. Jednak jedna rzecz nie dawała mi spokoju, mianowicie nie wiedziałem, komu mam za to wszystko podziękować. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to kolejny odcinek z kariery fabularnej na moim kanale. Okres przygotowawczy powoli dobiega końca, a co za tym idzie, wielkimi krokami zbliża się inauguracja nowego sezonu Premier League. Czekają nas dzisiaj dwa spotkania ligowe oraz jedno pucharowe. Mam nadzieję, że sprostam oczekiwaniom menedżera i udowodnię, na co mnie stać. Swoją prawdziwą przygodę na wyspach rozpoczniemy od spotkania z ekipą Stoke City. Pierwsza akcja miała miejsce już w czwartej minucie spotkania, dobrze zwiodłem dwóch rywali na skrzydle, dokładnie dośrodkowałem, a napastnikowi nie pozostało nic innego, jak tylko skierowanie piłki prosto do siatki. W 17 minucie spotkania dobrze pokazałem się na pozycji, nie widziałem wbiegających kolegów, dlatego postanowiłem zakończyć tą akcję strzałem, jednak wykonanie tego było bardzo słabe. 35 minuta spotkania to dla odmiany akcja lewym sektorem boiska, jednak te dośrodkowanie trafia prosto w ręce bramkarza. 53 minuta spotkania to dla odmiany akcja garncarzy, która niestety kończy się stratą bramki i tym samym goście doprowadzają do remisu. Próbowaliśmy szybko odpowiedzieć na straconą bramkę, dobrze uwolniłem się spod opieki, ale te dośrodkowanie po raz kolejny pada łupem bramkarza gości. 70 minuta spotkania to akcja lewym sektorem boiska, dobrze wyszedłem na pozycję, bez wahania dośrodkowałem, ale bramkarz był bardzo czujny na przedpolu i oddalił zagrożenie. Chwilę później bardzo dobry odbiór w moim wykonaniu, przechwyciłem tą piłkę, przełożyłem na lewą nogę i dośrodkowałem wprost na głowę jednego z napastników, który zamienił tą wrzutkę na bramkę.
Ocena meczowa za to spotkanie to 8,9, zaliczyłem dwie asysty, a co ważniejsze, mój zespół zdobył w tym spotkaniu komplet punktów. Zostałem również wybrany zawodnikiem meczu, był to bardzo udany debiut i na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Cieszy również fakt, że zostałem wybrany do drużyny tygodnia. Jednak nie możemy spocząć na laurach i trzeba się skupić na kolejnym meczu ligowym, a naszym przeciwnikiem będzie ekipa z Sunderlandu. Pierwsza groźna akcja miała miejsce już w 10. minucie spotkania. Otrzymałem cudowne podanie prostopadłe, złamałem tą akcję do środka, jednak te uderzenie zostało zablokowane. 16. minuta spotkania to dobrze zapowiadająca się akcja rozprowadzona z centralnego sektora boiska, jednak nie wiem czemu została ona przerwana gwizdkiem sędziego. 25. minuta spotkania to akcja lewym sektorem boiska, bez namysłu dośrodkowałem tą piłkę w pole karne i to była bardzo dobra decyzja, ponieważ dzięki temu wysunęliśmy się na jednobramkowe prowadzenie. Niestety w samej końcówce pierwszej części spotkania przeciwnicy wykonywali rzut karny, którego na bramkę zamienił Jermaine Defoe. 53. minuta spotkania to kolejny skuteczny odbiór w moim wykonaniu. Dośrodkowałem tą piłkę w pole karne, ale tym razem wyżej skakali zawodnicy gospodarzy. Chwilę później przeprowadziliśmy niemalże wzorcową akcję, dobre podanie z pierwszej piłki, jednak zabrakło w tej sytuacji wykończenia. Jeszcze w samej końcówce mieliśmy szansę zdobyć bramkę, która dałaby nam zwycięstwo w tym spotkaniu, ale niestety nic z tego nie wyszło. Ocena meczowa za to spotkanie to 7,9, zanotowałem w tym spotkaniu jedną asystę, ale niestety ostatecznie te spotkanie zakończyło się remisem 1-1. Natomiast przejdźmy teraz do ostatniego spotkania w tym odcinku, a będzie to spotkanie pucharowe. Gramy z drużyną z niższej ligi, tak więc musimy zagrać na 100% swoich możliwości, aby udowodnić naszą wyższość na boisku. Pierwsza groźna akcja miała miejsce już w 8 minucie spotkania. Próbowałem dograć tą piłkę w pole karne, ale te dośrodkowanie zostało zablokowane. 18. minuta spotkania i piłka po raz kolejny znajduje się w prawym sektorze boiska. Fenomenalnie zwiodłem dwóch rywali, dośrodkowałem, ale w tej sytuacji wyżej wyskoczyli obrońcy. 37. minuta spotkania i tym razem znalazłem się z piłką na lewej stronie boiska. Doskonale dostarczyłem tą piłkę do napastników i mało brakowało, a prowadzilibyśmy w tym spotkaniu 1-0. Końcówka pierwszej części spotkania to indywidualna akcja w moim wykonaniu, jednak te uderzenie pozostawia wiele do życzenia. 52. minuta spotkania to kolejny wygrany pojedynek na skrzydle, następnie centra w pole karne, jednak nie wiem czemu w tej sytuacji napastnik zdecydował się na przyjęcie tej piłki.
61. minuta spotkania to kolejna indywidualna akcja w moim wykonaniu, jednak zabrakło trochę miejsca i ostatecznie ten strzał trafił prosto w bramkarza. Na zegarze 81. minuta spotkania, do końca już naprawdę niewiele czasu, jednak przeprowadzamy wspaniałą akcję zakończoną bramką. Udało mi się pokonać bramkarza gospodarzy i wyprowadzić mój zespół na jednobramkowe prowadzenie. Ocena meczowa za to spotkanie to 8-1. Bardzo cieszy mnie fakt, że udało mi się zdobyć pierwszą bramkę w barwach klubu Middlesbrough. Jednak ważniejszy jest fakt, że udało nam się wygrać to spotkanie i awansować do kolejnej fazy pucharowej. Na swoich ekranach widzicie aktualną sytuację w Premier League. Zajmujemy obecnie szóstą lokatę z dorobkiem 4 punktów na koncie. Także zaczynamy sezon w naprawdę dobrym stylu. Ogólny postęp mojej gwiazdy to 11%, a ogólny overall to 73. I z mojej strony to już chyba wszystko. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zalajkuj, skomentuj, przede wszystkim subskrybuj i widzimy się w kolejnym odcinku. Także na razie i piona.